czternastego lipca bieżącego roku ogłosiliśmy pierwsze listy pierwszego naboru. Mamy nadzieję, że wszyscy ci, którzy szczęśliwie na tych listach się znaleźli, dopiszą teraz i od piętnastego będą składali dokumenty. Pewne kierunki sprawiły nam niespodzianki, pewne kierunki sprawiły nam niesamowite niespodzianki. Zacznę może od nowych kierunków, które w tej rekrutacji były takim szczególnym przedmiotem naszego zainteresowania. Myślę tutaj choćby o elektroradiologii oraz o biologii medycznej. Na tych kierunkach dopisali nam kandydaci. Mieliśmy pięciu kandydatów chętnych na elektroradiologię i siedmiu na biologii medycznej. Dużym zaskoczeniem w sensie liczbowym była dla nas frekwencja na kierunek lekarski w Wałbrzychu. Tam trochę przyzwyczailiśmy się już do um, dużych liczb, ponieważ kiedy uruchamialiśmy kierunek lekarski, to było trzydziestu dwóch chętnych na naukę w Wałbrzychu, w tej chwili trzydziestu siedmiu, więc to są te bardzo duże liczby. Jeśli mówimy też o dużej frekwencji, to niewątpliwie jest to kierunek lekarsko-dentystyczny. Na kierunku lekarskim, czyli na tej sprawdzonej klasyce, również mamy stałą, niesłabnącą popularność i zainteresowanie naszych kandydatów. Jeśli byśmy chcieli podsumować kierunki, na których obserwujemy od dwóch przynajmniej ostatnich lat systematyczne wzrosty zainteresowania, to jest to na pewno pielęgniarstwo z pięciu do dziewięciu kandydatów na przestrzeni dwóch rekrutacji, ratownictwo z czterech do sześciu, analityka z pięciu do siedmiu. Wzrost mamy także na zdrowiu publicznym. To, co warte, myślę, powiedzenia, to również to, że wzrasta nam liczba kandydatów. W porównaniu do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mieliśmy w tym roku aż o cztery tysiące dwieście więcej osób, więc to też nas bardzo cieszy, ponieważ mamy nadzieję, że z tych osób, które do nas aplikują, po prostu wybierzemy najlepszych.